Cześć! Dzisiaj króciutki materiał, mianowicie temat brzmi: jak wyświetlić emoji i kaomoji w systemie Windows 10. Sposób jest banalnie prosty, wystarczy, że zastosujemy tutaj odpowiednią kombinację klawiszy, a kombinacja jest następująca. Naciskamy klawisz Windowsa i jednocześnie klawisz kropki i sprawdźmy, co się teraz stanie. I voilà, pojawiły nam się tutaj emoji, jak możemy zauważyć, możemy tutaj sobie wszystkie powyświetlać. Mamy tutaj też kaomoji, o których wcześniej wspomniałem. To są takie inne graficzne tego typu, że tak powiem, emotki. Mamy również tutaj też symbole. Na dole znajdują się również inne rzeczy. Mamy tutaj buźki i zwierzęta. Mamy takie kategorie. Mamy osoby, mamy świętowanie i obiekty. Naprawdę bardzo dużo tego jest. Tym suwakiem tutaj możemy pojeździć. Wystarczy teraz, że przykładowo damy sobie wyszukaj w internecie, naciśniemy to. Teraz uruchomię jeszcze raz te kaomoji. I teraz powiedzmy będę chciał wstawić taką ikonkę w wyszukiwarkę. No to wystarczy, że to po prostu nacisnę tak i już w tym momencie jest. A powiedzmy kaomoji też sobie wstawimy. O. No i w tym momencie mamy to zrealizowane. I jak sami widzieliście, sposób jest banalnie szybki i prosty. Być może komuś się to kiedyś przyda. I to by było na tyle z mojej strony na dzisiaj. Ja będę się z wami żegnał. Dziękuję wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.